Jednym z najczęściej wykorzystywanych sposobów robienia użytku ze stron wzorcowych jest numerowanie stron w dokumencie. Z poprzednich klipów wiemy, że program InDesign automatycznie przypisuje określone numery do wszystkich stron w dokumencie, jakie tworzymy, z jakimi pracujemy. Ale oczywiście nie zawsze musi być to zgodne z naszymi planami czy też założeniami. Dlatego należy wiedzieć, w jaki sposób kontrolować numerowanie stron, czyli tak zwaną paginację. W tym celu musimy przejść na jedyną dostępną w tym przykładowym dokumencie stronę wzorcową o nazwie A-Master. Jej nazwa jest obojętna. Jeżeli mamy kilka stron wzorcowych, to tak samo obojętne jest, którą z nich wybierzemy do stworzenia systemu numerowania stron. Ważne, żeby te strony dokumentu, na których numeracja ma się pojawiać, były później skojarzone z tą właśnie stroną wzorcową, której użyjemy do stworzenia paginacji, czyli numeracji stron w dokumencie. A zatem klikamy dwukrotnie nazwę strony wzorcowej, w tym przypadku A-Master, jesteśmy na tych stronach wzorcowych i tworzymy ramkę tekstową, do której wprowadzimy tak zwany znacznik numeru strony. Wybieramy narzędzie tekstowe, narzędzie Type Tool, po czym klikamy i przeciągamy w dowolnym miejscu na dowolnej z tych dwóch stron wzorcowych, po to, aby narysować ramkę tekstową. Narysowanie ramki tekstowej oznacza automatyczne przejście do trybu wpisywania tekstu, co jest symbolizowane przez ten tak zwany znak zachęty, czyli migający kursor. Niczego nie wpisujemy odręcznie z klawiatury, tylko od razu wybieramy odpowiednie polecenie. Polecenie Type, czyli tekst, Insert Special Character, czyli wstaw znak specjalny, Markers, czyli znaczniki i Current Page Number, czyli bieżący numer strony. Jeżeli zrobimy zbliżenie na ten fragment, który właśnie edytujemy, zauważymy, że w tej ramce tekstowej pojawiła się duża litera A, która jest zgodna z przedrostkiem w nazwie strony wzorcowej. Gdyby to była strona wzorcowa B, zobaczylibyśmy literkę B. Nie ma znaczenia tak naprawdę, jak wygląda ów wprowadzony przez nas znacznik. Nie ma znaczenia, jak on wygląda w zakresie treści. Natomiast oczywiście ma znaczenie, jak wygląda w sensie formatowania, bo dokładnie tak jak teraz wygląda ten symbol A, tak samo będzie wyglądać numer strony w dokumencie. Zobaczmy, jak to działa. W tej chwili mamy ten znacznik numeru strony wprowadzony wyłącznie na stronie parzystej. Jeżeli rzucimy okiem na stronę nieparzystą, ona jest oczywiście pusta, no bo do tej pory nic na niej nie zrobiliśmy. Zatem przechodząc na stronę numer 1 w naszym dokumencie, też niczego nie zobaczymy, ale gdy tylko otworzymy stronę parzystą, czyli chociażby stronę numer 2, zobaczymy, że w tym miejscu mamy ramkę tekstową z wpisaną automatycznie cyferką 2, więc to jest bieżący numer strony. Z czego wynika fakt pojawienia się w tym miejscu cyfry 2? Ano z tego, że program automatycznie przypisał tej miniaturce strony numer 2. A zatem to, co widzimy w panelu Pages, ten numer strony, który widzimy w panelu Pages, jest przenoszony do dokumentu i podstawiany w miejsce wprowadzonego przez nas znacznika na stronie wzorcowej. Na tym to polega. A zatem na stronie wzorcowej rysujemy ramkę tekstową, do której wprowadzamy znacznik bieżącego numeru strony i od tego momentu na wszystkich stronach dokumentu, które są skojarzone z tym wzorcem, będzie się pojawiać numer strony. Jeżeli potrzebujemy zmienić pozycję występowania tego numeru strony, to wystarczy przejść na stronę wzorcową i dokonać modyfikacji położenia tej ramki tekstowej. Przykładowo, jeżeli chcemy, żeby ten numer strony pojawiał się gdzieś u góry strony, no to klikamy tę ramkę tekstową narzędziem czarnej strzałki, czyli narzędziem Selection Tool, po czym klikamy i przeciągamy tę ramkę na wybraną przez nas pozycję. Spójrzmy na stronę numer 2 w dokumencie. Ta zmiana jest odwzorowywana. Podobnie, jeżeli chcemy, aby ten numer strony przyjął określony wygląd, no to musimy go sformatować. Więcej na temat formatowania tekstu dowiemy się z kolejnych klipów, natomiast teraz tylko prosty przykład. Wracamy na stronę wzorcową. Narzędziem tekstowym klikamy i przeciągamy znacznik po to, aby go zaznaczyć, czyli zwykłe zaznaczenie tekstowe, tak jak to robimy w innych programach, na przykład edytorach tekstu. Teraz możemy użyć chociażby parametrów opcji dostępnych w górnej części ekranu, w tak zwanym panelu kontrolnym, z którego możemy wybrać podstawowe parametry typograficzne tego zaznaczonego fragmentu tekstowego. Możemy zdefiniować rodzinę czcionek, odmianę tych czcionek, stopień pisma, czyli wielkość czcionki, inaczej mówiąc, interlinię, czyli odstęp międzywierszowy i wiele, wiele innych parametrów. Załóżmy, że zmienimy po prostu odmianę tej czcionki z regular, czyli standardowej, na bold italic, czyli pogrubioną kursywę. Zmiana wyglądu znacznika oczywiście jest przenoszona na zmianę wyglądu numeru strony na konkretnej stronie w dokumencie. Więc jest bezpośrednie połączenie pomiędzy tymi dwoma elementami. Jeżeli chcemy dodać numer strony również na stronach nieparzystych, to wystarczy na stronie nieparzystej wzorcowej wprowadzić również taką właśnie modyfikację. A zatem przechodzimy na stronę wzorcową, na stronę nieparzystą i również tutaj powtarzamy całą procedurę. A zatem rysujemy ramkę tekstową na początek w dowolnym miejscu i na dowolną wielkość. Niczego nie wpisujemy ręcznie, tylko od razu wybieramy polecenie Type, Insert Special Character, Markers, Current Page Marker. Teraz możemy tę ramkę ustawić w odpowiednim miejscu, dokonać formatowania tekstu, no i obserwować, jak numer strony pojawia się na konkretnych stronach w dokumencie. W momencie, kiedy zdecydujemy się na numerowanie stron dokumentu, musimy pilnować, jak wygląda numeracja na miniaturkach stron w panelu Pages, bo przypomnijmy, od tego zależy, jakież to cyfry czy też liczby będą się pojawiać na konkretnych stronach dokumentu. Natomiast sam wygląd tej cyfry bądź też liczby, która nazywana jest paginą zwykłą, zależy od tego, jak sformatujemy znacznik umieszczony na stronie wzorcowej. No to ostatnia kwestia dotyczy tego, w jaki sposób sprawić, żeby na danej stronie dokumentu ten znacznik numeru strony nie występował. Otóż można to zrobić na dwa sposoby. Przejdźmy na stronę numer 1 w dokumencie i załóżmy, że to ona właśnie ma nie posiadać widocznego numeru strony. Sposób pierwszy polega na tym, że odłączymy tę stronę od wzorca A, a zatem nie chcemy, aby ta strona numer 1 była dłużej oparta na wzorcu A. A zatem klikamy i przeciągamy miniaturkę wzorca None na stronę numer 1 i znacznik znika. Naciskamy skrót Ctrl-Z, aby cofnąć tę czynność. Sposób numer 2 to odblokowanie elementów wzorcowych obecnych na tej stronie numer 1, czyli przejdźmy na stronę numer 1 przez dwukrotne kliknięcie, po czym sięgamy do podręcznego menu panelu Pages i wybieramy polecenie Override All Master Page Items, czyli dopuść przesłonięcia na elementach strony wzorcowej. Przesłonięcia, czyli ręczne modyfikacje. Wybieramy to polecenie i w tym momencie możemy tę ramkę kliknąć, używając narzędzia czarnej strzałki, po czym klawiszem Backspace na klawiaturze usunąć tę ramkę. Ten drugi sposób jest inny od tego pierwszego w tym sensie, że nie powoduje oderwania tej strony od wzorca, natomiast pozwala nam usunąć, też zmienić jeden konkretny element dziedziczony z wzorca. Zatem możemy tutaj uzyskać najlepsze z tych dwóch rozwiązań, czyli strona nadal może być oparta na wzorcu, nadal może powielać inne jego elementy, natomiast nie występuje na niej w tym momencie ten znacznik, który wprowadza na stronę paginację. A zatem nawet jeżeli nie planujemy używania stron wzorcowych w jakimś szerszym zakresie podczas konstruowania dokumentu, Praktycznie zawsze przyjdzie nam skorzystać przynajmniej jednej opcji związanej ze stronami wzorcowymi, a mianowicie numerowanie stron. Numerowanie stron, wprowadzenie tej paginacji na strony wymaga używania stron wzorcowych w tym minimalnym podstawowym zakresie, czyli wprowadzenia na strony wzorcowe znacznika, znacznik bieżącego numeru strony, sformatowania go i wówczas jest on przenoszony na stronę dokumentu, generując nam paginę zwykłą, czyli numer strony umieszczony w odpowiednim wybranym przez projektanta miejscu na stronie dokumentu.